Witam, padawani młodzi moi wy. Z tej strony znowu wasz mistrz ukochany. W zmaganiach ty oto znowu w grze tej. Jaką zwie się Star Wars Fallen Order. Chyba dobrze wymawiam to. Pewny ja też tego nie jestem.
Pokażesz mi jeszcze raz ten skrót?
Ostatnio właśnie na Bogano utknęliśmy tu sobie, ale teraz będziemy teraz myśleć, jak stąd wydostać się. Jak widzicie, wy, droga tutaj kręta bardzo jest. My musimy tutaj więc ustalić zasady pewne. Czyli jak za pomocy pomocą wydostać się stąd mamy. Hmm, prawdopodobnie ja pewnie znowu zgubiłem gdzieś się. Do sanktuarium dotrzeć, w głąb jaskini musimy udać się. Czyli hmm, wrócić muszę się znów. Hmm, denerwujące to jest, ale jeśli dostać muszę się tu, to będę zrobić to musiał. Wybaczcie wszyscy mi, że tak długo odcinków tu nie było. Ale postarać się trzeba było, aby w jednym miejscu, tam, żeby Jackie też troszeczkę sprzęt swój mógł ulepszyć może.
W tym miejscu ktoś medytował. Ktoś znający zakon Jedi.
Hmm, nie bądź taki. Mały ty, nie bądź taki ty.
Zeskanuję?
Wybredny, jak zamoczysz trochę nogi swoje.
Niezła robota.
Opa! Mm, mm, no nie.
Nie ociągaj się, B D jeden.
Mm, nie chyba tak długo ja grać nie mogłem, że zgubić już się mogłem. Musimy raczej tędy udać się. A więc w głąb świątyni zmierzamy z Kalem, przyjacielem naszym. Mm, dobrze, czy jednak to początek był? <laughs> Głupi ja jestem. Ja niestety, wiecie, z mocą połączenie słabe ostatnio zrobiło się. A tamten z lenistwa swojego nagrywać dalej nie chciał.
Odwal się ode mnie. Człowieku? Nie wiem. Ja... No w sumie to, to nie jesteś człowiekiem. No, mam do ciebie mówić gnom, czy...
Dla ciebie to, dla ciebie to mistrzu, a nie gnomie. Ty, niewdzięczniku jeden.
Dobra, dobra. Ty się tam tak nie popisuj, bo cię w końcu wyślę do tych zaświatów razem z Maulem. I sobie pogada z nim.
Strasznie nieuprzejmy jesteś ty.
Ta torba dotarła tu z Coruscant. Frustrowała ich postawa Rady Jedi.
Hmm, wywnioskować możemy, że i zła pozycja, że i źle w zakonie było i wcześniej. Musimy windą udać na górę się, a wtedy do świątyni dotrzeć będziemy mogli. O nie! Co powiedziałem ja? Odwrotnie powinienem mówić. Hmm, bardzo źle mówi o mnie to. Hmm, trzeba będzie w sposób wymyślić, by na dół, by na dół to przetransportować.
Co to?
Hmm. Weź, niestety wejść nie możemy. Hmm, bardzo przykro mi, ale przeszkadzasz trochę mi. Hmm, niestety tamten za dużo w jedną grę grał. Teraz takie skutki są. Bo podobno. Jackie powiedział też mi, że w podobną grę gra. Niestety, ale coś nie wychodziła ostatnio mu. A teraz raczej nie powiem już nic, bo wstydzi się. <laughs> Dobrze więc, dostać się na drugą stronę musimy. Skoro po ścianach biec już możemy. Musimy, albo musimy iść w głąb dalej. Hmm. A więc na próbę już czas. A jak myślicie, możecie też łapkę jedną zostawić, by powiedzieć, czy spodobało wam się.
Ścigamy się?
Bo wtedy i ja, i Jackie wiedzieć będziemy, czy warto nagrywać dalej dla was odcinki.
No, lecimy! Nie skończyliśmy!
Próbujemy postarać się nagrywać regularnie co trzy, dwa dni.
No dobra, dobra. Pewnie byś wygrał.
Wiem, już obiecał to wam wcześniej. Ale teraz już powiedział, że żałuje decyzji swych i naprawić by się chciał. Albo przynajmniej raz w tygodniu jeden odcinek wrzucić tutaj dla, tutaj dla was. Hmm, myślę jednak, że zdrowie trochę Kalowi zwiększymy, aby wytrzymalszy był podczas naszej wędrówki dalszej. Nie ma odpoczywać co jeden chyba z tym posiadać mamy. Hmm, interakcja kolejna, stara tablica tutaj jest. Co tu znajdziemy ciekawego jednak tutaj? Przekonamy za chwilę się. Hmm, ciekawie wygląda to.
A co tu znowu?
Zeskanujesz?
Dzbanki jakieś. Używałem ja jej kiedyś, żeby zupkę sobie zrobić, jak na wygnaniu swoim byłem. I dobra była, bo to chyba z chrząszczy była zupa. <laughs> Co przeczytać tutaj możemy? Ta budowla? Miejsce tym od wieków stoi. Wygląda na to, że sanktuarium otworzyć za pomocą mocy można było. Więc wygląda na to, że cywilizacja ta mocą posługiwać się mogła.
Niesamowite.
I to, bar- i to nawet w stopniu takim jak Jedi dzisiejsi.
Sprawdzę to. W porządku, B D?
Brawo, kimkolwiek jesteś.
O, ja znam ja ciebie.
Udało ci się przejść moją próbę i zyskać dostęp do sanktuarium i tego nagrania, jednego z wielu zapisów w tym droidzie.
Przyjacielu, witaj ja, witaj ty.
Nazywam się Ino Cordova. Nie znam twego imienia, ale znam twój cel. Los zakonu Jedi jest teraz w twych rękach.
Poza tym Jackie zapowiedzieć jedną rzecz wam chciał.
To miejsce to sanktuarium jest świątynią zbudowaną przez zamierzchłą cywilizację Zefo.
Za niedługo nowe miejsce potężniejsze będzie miał. Z o wiele komponentami lepszymi, także chciałem ogłosić w jego imieniu też, że
Kiedy tu ujrzałem za sprawą mocy ostrzeżenie, wizję zagłady. Postanowiłem ukryć tutaj holokron zawierający listę imion i miejsc pobytu dzieci wrażliwych na moc z całej galaktyki.
streamy będą rozgrywać się częściej i z gier lepszych jak w Cyberpunka na pewno.
Przed tobą wewnętrzna komnata sanktuarium, ale także kolejny test. Mogę powierzyć holokron tylko temu, kto przebył mą drogę i zrozumiał.
Mmm, a więc ukryty tutaj jest dokument ważny.
Odszukaj ukryte grobowce trzech mędrców i naucz się postrzegać moc w taki sposób, jak niegdyś Zeb.
Tu więc lista znajduje się dzieci, które uratować my już musimy.
W tym droidzie znajdziesz wszystko, co potrzebne, by odbyć tę podróż. Udaj się na planetę Zeffo. Tam znajdziesz spokój w oku cyklonu. Powodzenia, Jedi. I niech moc będzie z tobą.
A więc celem naszym Zifo będzie.
Wyraźnie ciebie miałem spotkać.
I kolejną świątynię odnaleźć musimy. To ciężkie zadanie może być.
Wiesz, byłem całkiem sam przez jakiś czas.
Ale i tak, młody Kalu, musimy my i tak przeznaczenie nasze wypełnić.
Bez żadnego celu i w ukryciu. Nie da się tak żyć. To nie dla Jedi. Czy droida. Cere miała rację. Dość już ukrywania.
Hej. Chcesz poznać kilku moich znajomych?
Na to wygląda, że na Zifo udać się będziemy mogli. Na naszej mapie będziemy mieli... Kol- Na naszej mapie będziemy mieli kolejny cel, dzięki któremu naszą misję przyspieszyć musimy. W każdym bądź razie do przekazania tylko tyle dla was miałem. Więc jeszcze przekazać chciał wam, że korzysta z technologii jakiejś, która Nvidia GeForce Experience nazywa się.
Coś znalazłem.
Na to wygląda.
Podobno bardzo dobre, jednakże patrząc na gry, optymalizację i tak nowy sprzęt.
Będziemy czekać.
O nie! To żaba znowu ta! A, no nie! Pokonani znów zostaliśmy. Mm, widać niestety moc była słaba dzisiaj. Więc będziemy postarać się musieli. Żabie ja... Moje serce zielone nie odpuści. To pogarda dla mnie. I dla przyjaciela naszego. Także do walki stań. Paskuda przebrzydła.
O no.
O nie! Mm.
Daj z tym!
Mm. Już... Mm, jest ogarn. Już rozumieć zaczynam ciosy jego. Mm. Żabo przeklętasz, szans już ze mną nie masz. Widzieliście moje umiejętności?
Oto.
Kontrolowanie bardzo ważną rzeczą w tej produkcji oto są. Jak również podczas mojego szkolenia. Samo wykorzystywanie przeciwnika siły ważnym było. Każdy Jedi nauczyć musiał się korzystać również nie tylko z siły swojej, ale również i z przeciwnika też. Sithowie wykorzystać to również mogą, ale i tak w mniejszym stopniu.
Dzięki za pomoc.
Bo głównie polegają na sile brutalnej swojej mocy własnej. Zastanawiam ja się, czy drzwi te otworzyć mogę. Mm, zapiski kolejne na Bogano.
Przyjacielu, okazuje się, że Zeffo interesowała Dathomira.
To znów Cordova. Mm, miejsce paskudne, bym powiedział.
Dziwne. Tak pokojowa kultura przejawiająca fascynację miejscem pełnym mroku.
Dathomira to planeta, nie tyle co Sithów, co potężniejszych, a nawet groźniejszych istot zamieszkujących.
Mógłbyś pomóc?
Mianowicie, no, siostry nocy zamieszkują one tutaj. Czarownicami i potężnymi magami one są.
Ruszajmy, B D
Je, dlatego nawet Jedi, dlatego nawet Jedi zwłaszcza z nimi zadzierać nie zamierzają.
Z powrotem powinno być szybciej.
Pomimo tego, że one razem z separatystami kiedyś nie były. Swoją moc własną posiadać mogą, używając ciemnej strony w sposób taki, jaki my, ani Sithowie, korzystać z niej nie umieją. Jak kiedyś mógł to robić Darth Sidious, przepraszam, Darth Plagueis, chciałem powiedzieć, jeden z silniejszych oto Sithów władców, ale o nim opowiem wam, jak nam, my na Dathomirze będziemy w końcu. Prawdopodobnie kiedyś pojawi się jeden z moich manifestacji mocy, ale trzeba niestety poczekać na trochę, żeby model ten mógł pojawić się.
Idziemy, B D jeden.
Kiedyś na pewno. Być może chociaż mała ikonka tutaj
Przeszedłeś próbę.
Więc wiedziałaś o B D jeden?
wystanie.
Wejdź na pokład. Porozmawiamy.
O, B D jeden, to jest Greez. Hej, Greez.
A to co? Złaź z mojej sofy, no złaź mi z sofy już! Uciekaj stąd, won!
To jest B D jeden. Jest z nami.
W nosie mam z kim jest! Masz pojęcie, jak trudno usunąć plamę po oleju z tapicerki tkanej z potoli?
Narwany taki nie bądź.
Nie bardzo.
Och, mam nadzieję, że wracasz z czymś lepszym niż ten droid.
On bardzo czysty jest i słodki poza tym. <laughs>
Spokojnie, Greez. Tak. Opowiedz, Cal.
Nieuprzejmy jesteś, Greez, bardzo.
Sanktuarium wzniosła starożytna cywilizacja Zeffo. Jedi zwany Eno Cordova ukrył coś w jego wnętrzu.
Wiesz, co tam ukrył?
Holokron z archiwów.
I to bardzo ważne.
Zawiera listę dzieci wrażliwych na moc.
Następne pokolenie Jedi. Wiedziałam! O, Cordova, ty głupcze!
Ewentualnie inkwizytorów,
Znałaś go?
Tak!
którzy na naszych polować będą.
Szmat czasu temu. Był moim mistrzem. Cordova był odludkiem. Ten droid i ja jesteśmy pewnie jedynymi, którzy wiedzą o Bogano.
Zaraz, chwila, moment, chwila, moment. Holo, co?
Holokron. Zawiera informacje, ale dostępne tylko dla Jedi. Chwila, chyba miałam tu gdzieś jeden.
Nie tylko, Sithowie też do nich dostęp niektórzy mieli. W szeregach Senatu nie jeden z nich był szpiegiem.
Użyj mocy.
Nie jeden z nich szpiegiem był.
Mówi mistrz Obi-Wan Kenobi.
No.
Z wielkim bólem donoszę, że zarówno zakon Jedi, jak i Republika upadły.
Mmm, przyjacielu stary. Tak jak on, jednak w zaświatach wylądował.
Z tą listą wrażliwych na moc możemy odbudować zakon i pokonać Imperium.
No to do dzieła. Znajdźmy go.
Holokron jest ukryty w sanktuarium i żeby go zdobyć, trzeba podążyć ścieżką Cordovy. Wspominał coś o planecie Dathomira i ojczystym świecie Zeffo.
Dobra, to dokąd lecimy? Pytam, bo pomyślałem, że mógłbym coś upichcić.
Słuchaj, zanim wyruszymy, mam jedno pytanie. Dlaczego nie jesteś już Jedi?
To też jest bardzo trudne pytanie.
Doświadczyłam czegoś, co mnie odmieniło. Więc odcięłam się od mocy.
Ale chcesz odbudować zakon?
Odbudowa zakonu to nasza największa szansa na pokonanie Imperium. A ty w co wierzysz?
Wierzę, że nie mogę ukrywać się przed Imperium, więc nie mam wyboru.
Kal, tak długo jak żyjesz, masz zawsze jakiś wybór. Jesteś z nami.
Prawda to, życie jednak krótkie jest. I sztuką wyborów ona jest również.
Zgoda.
Dathomira czy Zeffo? Twój wybór.
Myślę jednak ja, żeby odwiedzić
Ej, Greez, co to jest?
Co? Nie widziałeś nigdy terrarium?
Dathomirę trochę.
No ale zwykle w środku są rośliny.
Wiesz, byłem nieco zajęty wożeniem cię po całej galaktyce, ale mógłbyś mi się odwdzięczyć nasionami.
Ty nie lubisz przyrody.
Dzikiej przyrody? No jasne. Ale gdy tkwi sobie za grubym umbarańskim szkłem, wtedy ją kocham.
Dobra, może jakieś znajdę.
Towarzyszu mój mały, trochę dziwny może jesteś, ale gust twój w pełni ja rozumiem. Także odpocząć możemy, a potem pomysł mam, żeby na Dathomirę teraz się udać. Ponieważ będziemy musieli pewne rzeczy tam załatwić i sprawdzić jedną rzecz.
Także najpierw udamy się do świata ojczystego nut siostr nocy.
Hmm.
Jednakże uważajcie, bo to może jednak być bardzo niebezpieczna mi. Bardzo misją niebezpieczną może być. Także odpalamy się i na Dathomirę my lecimy.
Odpalam kurs na... Lecimy na Dathomirę?
Dziwne, że Cordova tam poleciał. Musiał mieć dobry powód.
Na miejscu nawet nie wychodzę z modliszki. Czerwone słońce pewnie szkodzi skórze.
Tu niegdyś był dom potężnej grupy władającej mocą znanej jako Siostry Nocy.
Nie był, a jest jednak.
Władały mocą? Co, jak Jedi?
Nie. Wiedźmy służyły tylko sobie. Ich moce opierały się na oszustwie, iluzji i manipulacji.
Ha, jak ktoś, kogo znałem.
Podczas wojen klonów Siostry Nocy dobiły targu z Lordem Sithów, który je zdradził. W końcu niemal wszystkie zostały zgładzone.
Dokładnie.
Dathomira to groźne miejsce.
Ciekawostką jest to, że Maul był jednym
Bądźmy ostrożni.
Tyle to akurat wiem.
z Dathomiry mieszkańców, tak zwanym bratem nocy.
Zbliżamy się do naszego koszmarnego celu.
A Sithem, który zdradził ich, był niegdyś mój dawny uczeń, był niegdyś dawny uczeń mój, czyli hrabia Dooku.
No to siadaj, młody.
Jednakże on też został zabity, ale przez późniejszego Dartha. Jednakże zabity on też mógł został przez Dartha Vadera, kiedyś znanego jako Anakin Skywalker.
Cal, bądź ostrożny.
Młody Skywalker zaczął podążać więc ścieżką bardzo mroczną.
Wow.
O!
Dobrze, że tam nie staliśmy.
Hmm, nic z tego, ty! My tak łatwo dać się już nie będziemy.
Co to jest? Raczej nie będzie przyjazny.
Przyjazny być może nie, ale z mocą będziemy mogli okiełznać stworzenie te. Więc uciekać nie będziemy przed, niebez... Więc przed niebezpieczeństwem uciekać nie będziemy. No chodź. A, nie tak miało wyglądać to. Hmm. Najwyraźniej słabo połączyłem się teraz. I strasznie nie wychodzi mi parowanie. Będę musiał znowu moc swoją okiełznać. Także A, okej. Więc przyciskiem tym atak wzmocniony użyć może być. O, nic z tego, nie możesz mi tak szybko uciec już.
Wszystko gra, B D jeden? Cieszę się.
Na Datomirze uważać też musimy, bo niedobitki sióstr nocy mogą czyhać tu się. Dobrze więc, na rundę drugą czas.
Rzucaj!
Aha! O tobie, gadzie jeden! Widzicie, podawani młodzi, jak siła przeciwnika może być obrócona przeciwko samemu niemu. Pamiętajcie jednak więc, żeby ze swojej też korzystać.
Chodź tu, B D jeden.
Ale róbcie mądrze to. Hmm, ale patrząc jednak z perspektywy tej, sama planeta ta nie jest aż brzydka. Bardzo. Hmm, znowu i paskudztwa jakieś. Hmm, jak ja wcześniej próbowałem tu dostać się, to doskoczyć tam nie mogłem. O nie! A, no nie! Więcej ich tu! Strasznie tu. Ech. Ciągle w głowie kręci mi się. Najpierw do jednego momentu dotrzeć musimy, a potem dopiero spróbujemy zakończyć ten odcinek. Otóż, bo czuję, że moc troszeczkę ode mnie oddala się. Także, Kalu, my marnować czasu nie możemy. A właśnie, zapytać jeszcze chciałem w imieniu Jacka się, czy odcinki trzydziestominutowe chcielibyście, czy dłuższe odrobinę.
Hej, B D jeden.
Poszukamy trochę i pójdziemy skrótem tym. Jeden z pająków. O właśnie, pojawił się. <laughs> Tym razem nie dam zaskoczyć się. O! Aj. Jeszcze raz. O, dobrze. Dobrze więc. Hmm, i życie przywrócone mi zostało.
Nic z tego, nic z tego, przyjacielu mój, pająkowaty. Pokonać mnie i tak już nie możesz. Musimy uważać jednak, bo one bardzo ciężką truciznę potrafią wydobywać. Także ostrożnie stąpać też musimy. Tu jednak dostać się nie możemy. Inną ścianę musimy znaleźć.
Hej, B D jeden.
Mmm, pnącze jednak tu są. Także na górę teraz się udamy. Ale powiem jedno wam ja. Widok z planety z tej dech w piersiach potrafi zabrać. Jeszcze coś mamy dobrego.
Hej, B D jeden.
Co to być może?
Tylko sprawdzam. Co to, B D jeden?
Uuu. Dla naszego kolegi mamy strój nowy. Przydać się może jednak w kolejnej podróży naszej. Opa! Mm-hmm. Dobrze idzie nam. A co to? Echo mocy wyczuć można tu.
Jono slalem deni telori oli jej.
Siostra nocy, praktykująca rzemiosło.
Mm. Słyszałem wiele opowieści na temat Dathomir sióstr. Są one bardzo silne. A ich magia nie do zlekceważenia. Nie do zlekceważenia może być. Przez Jedi zarówno, jak i przez Sithów również. Tylko głupiec mógłby upierać się, że one słabe są. Hmm, nie chciałem jednak szybko to zrobić. Wygląda na to, że roślina ta ma związek wielki z tym, czy z potworem, z którym walczyliśmy my ostatnio. Ścieżek mamy kilka. Górą my powinniśmy udać się. A, Zwila. Głupi jesteś, przecież tutaj było. Idziemy więc tędy. Atak z góry. Mm, z góry atak. Czas. A! A!
Pomocy!
Nie. Hmm, i zapisać nie mogłem już.
Mm. Cóż, a więc powiem jest wam, powiem już wam, następną naszą na Dathomiry wizytę będziemy musieli zrobić w odcinku następnym. Niestety zasięg mocy mojej bardzo krótki jest. Także i tak dziękuję ja wam za to, że mogliście przyjść tutaj. Ja z Rzekim będziemy żegnać was i zachęcam do łapki postawienia oraz do komentarzy napisania. Także niech moc będzie z wami.